Hej, witam w poradniku do komunikatora Teamspeak 3. Dzisiaj zajmiemy się taką podstawą podstaw, czyli nadawanie sobie uprawnień w naszym nowo podstawionym serwerze Teamspeak 3. Żeby nie kłamać, przed sekundą podstawiłem serwer i właśnie się do niego pierwszy raz łączę.
Connected.
Wyskoczyło mi okienko, w którym muszę wpisać privilege key, czyli klucz, który nada mi rangę serwer admina. Kopiujemy go stąd. Wszystko jest. Dobra, mam rangę serwer admina, tylko że nie jest to ranga, która daje mi wszystkie uprawnienia. Stwarza na pewno ograniczenia, które zaraz zniesiemy. W tym celu klikamy w narzędzia, Server Query, wpisujemy kolejno login, następnie po spacji server admin i po spacji hasło, które mamy tutaj w tym okienku. Przekopiujemy, dobra. W drugiej linii wpisujemy use sid, czyli server ID. W ogóle cała ta komenda będzie w opisie, więc się nie martwcie. Use sid ID i teraz tak, jeśli mamy na kompie tylko jeden postawiony serwer TeamSpeaka, czy na maszynie, na serwerze wirtualnym, gdziekolwiek, to wpisujemy jeden. Jeśli mamy kilka, to numer z kolei. Ja mam jeden, więc wpisuję jeden. I w trzeciej linii tak, server group add client po spacji sgid równe 2. 2, ponieważ ranga server admin query, którą właśnie chcę sobie nadać, ranga, która daje mi wszelkie uprawnienia, ma ID 2 i po spacji cldbid równe w tym przypadku 2. To jest client database ID. Jest to 2, ponieważ ja, co tutaj widać database ID, mam 2. Jeśli powiedzmy chcemy dać komuś innemu, który ma inne database ID oczywiście od nas, to po prostu klikamy na niego, sprawdzamy, jakie ma i wpisujemy. Na wstępie tutaj jeszcze chciałbym zaznaczyć, że ja radzę tej rangi nie dawać nikomu, dawać ją tylko sobie, ponieważ danie komukolwiek stwarza duże zagrożenie. Mimo że komuś ufamy, mimo że to jest nasz kolega, możemy dać mu rangę o stopień niższą, która nam nie zaszkodzi, po prostu odradzam. No i dobra, i tyle. Teraz klikamy, aha, jeszcze jedna sprawa. W zakładce uwierzytelnianie są trzy opcje. Polecenie login, ręcznie, automatycznie. Klikamy polecenie login. I
Server group assigned.
Server Group Assign. Mam rangę Admin Server Query. Nie mam teraz żadnych ograniczeń. Mogę zarządzać również na przykład grupami server admina, czy też domyślnie tworzonymi na poszczególnych poziomach. O tym w jakimś następnym poradniku. Dobra.
Kolejna sprawa.
Server group revoked.
Jeśli chcielibyśmy komuś odebrać tą grupę, ponieważ daliśmy go, ale nie wiem, teraz chcemy odebrać, bo nie korzysta już z TeamSpeak'a albo po prostu nadużył naszego zaufania, to weźmiemy z powrotem w server query i w tej linijce zamiast server group add wpisujemy server group del, del od delete.
Server group revoked.
I już grupa została zabrana. To by było na tyle w pierwszym poradniku. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych i cześć.